Plan Niemców był taki: zaatakować Polskę wojną błyskawiczną, przełamać naszą obronę, okrążyć i zniszczyć nasze główne siły. I zaczęli o świcie siedemdziesiąt cztery lata temu. W trzydziestym dziewiątym roku Polska nie była gotowa do obrony przed tak potężnym przeciwnikiem. pierwszego września to dla nas ciągle dramatyczna lekcja, mówił premier Donald Tusk w czasie obchodów rocznicy na Westerplatte. A obchody nie tylko tam. Jacek Tacik.
Ja się w ogóle nie bałam, czy to był taki młodzieżowy jakiś kaprys, tylko później za chwilę mówię: Marysiu, masz ołówek przy sobie, napiszemy se kartki i włożymy w kieszonki bluzy, jak się nazywamy i skąd jesteśmy, bo jak zginiemy, to żeby wiedzieli.
A zginęło ponad dwa tysiące osób. O czwartej trzydzieści pięć niemieckie bombowce zawisły nad Wieluniem. I tak rozpoczęła się Druga wojna światowa. Niemal całe miasto zniknęło wtedy z powierzchni ziemi.
Czym innym jest wojna, jeśli nie pierwszym krokiem do zagłady tego, co dobre, niewinne i czyste. Unicestwienie wszelkich wartości przyświecało chorej ideologii siedemdziesiąt cztery lata temu. Jej celem nie było tylko wygranie wojny, ale zmasowane działania przeciwko człowiekowi.
Dziesięć minut po ataku na Wieluń niemiecki pancernik Schleswig-Holstein uderzył w składnicę wojskową na Westerplatte. I tak rozpoczęła się pierwsza bitwa tej wojny.
Jako pierwsi na lądzie postawiliście tamę rozlewającej się zarazie totalitaryzmu nazistowskiego.
siedemdziesiąt cztery lata temu polscy żołnierze tu na Westerplatte i wszędzie tam, gdzie Niemcy hitlerowskie od pierwszych godzin Polskę atakowały, bronili swojej ojczyzny w poczuciu świętej sprawy, ale także w przygniatającym poczuciu osamotnienia.
Obrona Westerplatte trwała siedem dni. Rozpoczęła się najbardziej krwawa wojna w historii ludzkości. Zginęło w niej ponad siedemdziesiąt milionów ludzi. Zofia Łuczak przeżyła koszmar.
Mieszkanie otwarte, wszystko co było w mieszkaniu rozkradzione. Ja zaczęłam płakać, mówię: mamusiu, co my teraz zrobimy? A na to mówi: nie martwcie się, dziękujcie Bogu, że żyjemy.
Jacek Tacik, Wiadomości.